Cześć Oliwia.
Cześć.
Witam Cię w Powiatowym Zespole Szkół nr 2 w Pszczynie. Oto nasza nowa pracownia cukiernicza. Tu mamy szafeczkę z mikserami i dostawkami oraz foremkami różnymi. Dwie lodówki do Twojej dyspozycji, ekspres do kawy, podstawkę do tortów, subi oraz vacuum pakum, rękawy cukiernicze, palnik, waga oraz wałek. Proszę, tu masz stanowisko, jeśli będziesz chciała coś podgrzewać, 4 piece, piekarnik, robot kuchenny, wielofunkcyjny, dostawki do robota, sztućce. Tu masz sitka, tarkę oraz różne mieszadła i rurki. Tu zaczynamy strefę brudną, gdzie są zlewy i tutaj jest, proszę, sterylizator do jajek, jeśli będziesz używała. Jestem do Twojej dyspozycji, jeśli będziesz mnie potrzebowała, to proszę mów.
Dobrze.
Zaczynamy pracę?
Tak. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić tartę z lemon curd i bezą. Potrzebujemy mąki 300 gram, masła 200 gram, cukru 100 gram i jedno żółtko. Teraz sobie wszystko odważę. Mamy już przygotowane składniki, więc teraz wszystko po prostu będziemy razem ze sobą mieszać. Teraz delikatnie sobie to tak mieszamy i za chwilę dodamy żółtko. Można to wyrabiać ręcznie albo robotem. My akurat robimy to ręcznie, bo po prostu tak jest trochę wygodniej. Najlepiej, żeby masło było miękkie, bo wtedy łatwiej się po prostu wyrabia to ciasto. Teraz z ciasta formujemy sobie kulkę i najlepiej delikatnie sobie ją spłaszczyć, bo gdy później ciasto będzie takie zwarte i twarde po byciu w zamrażarce, to będzie nam po prostu łatwiej to wałkować. I owijamy sobie teraz folią spożywczą i za chwilę wsadzimy go sobie do zamrażarki na około 20-30 minut. W czasie, kiedy nasze ciasto się chłodzi, to wysmarujemy sobie formę, w której będziemy go piec. Więc biorę sobie trochę masła i dobrze smaruję formę, żeby ciasto nie przywarło. Forma wysmarowana, więc teraz bierzemy się za robienie lemon curd. Do zrobienia lemon curdu potrzebujemy dwie cytryny. Jedna ma sparzoną skórkę, bo będziemy ją ścierać do naszej masy. Mamy tutaj 70 gram cukru, 2 jajka i 65 gram masła zimnego. I teraz będziemy sobie właśnie ścierać skórkę z naszej jednej cytryny. Teraz będziemy wyciskać sok z dwóch cytryn.
Teraz do naszego soku dosypujemy cukier. Teraz damy to na kąpiel wodną i będziemy rozpuszczać cukier, a po jakimś czasie, kiedy on się rozpuści, dodamy sobie jajka. Czekamy, aż cukier się rozpuści i nie będzie takich grudek. Gdy już widzimy, że cukier się rozpuścił, to ściągamy garnek z ognia. Teraz rozbijamy sobie jajka i roztrzepujemy je widelcem. Kiedy nasze jajka są roztrzepane, to idziemy do naszego soku z cytryny i kiedy miska jest delikatnie ciepła, to możemy dodać nasze jajka. Zamieszamy i będziemy teraz delikatnie je podgrzewać na naszej kąpieli wodnej, ale trzeba to robić stopniowo i ściągać naszą miskę, żeby po prostu jajko nam się nie ścięło. Nasz lemon curd zaczyna gęstnieć i ściągamy sobie miskę z ognia i dalej mieszamy. Dopóki krem jest jeszcze ciepły, dodaję zimne masło. Kiedy masło się rozpuści, to przelewamy od razu całość do innej miski. Teraz owijamy miskę folią spożywczą i dajemy krem do schłodzenia do lodówki na jakieś około 20 minut. Ciasto wyjęłam z lodówki i teraz będziemy nim wyklejać naszą formę. Na początku rozwałkujemy go sobie i tak powoli będziemy sobie wyklejać. I wałkujemy. Teraz ciasto nakłuwam widelcem. Kładę papier do pieczenia tutaj na górę i wsypuję fasolę. Pieczemy nasze ciasto w 180 stopniach przez około 25 minut, ale po 10 minutach pieczenia ściągamy właśnie nasz papier i fasolę. No i delikatnie jeszcze się to nam spiecze po bokach i czekamy, aż tak się przyrumieni. Teraz czekamy, aż ciasto ostygnie, bo gdybyśmy go teraz wyciągali, to mogłoby się poszarpać. Teraz będziemy przekładać lemon curd na tartę.
Na czas przygotowywania bezy tartę przekładamy do lodówki. Ostatnim krokiem będzie przygotowywanie bezy na górę tarty. Musimy przelać do miski białka oraz przesypać cukier. Będziemy teraz naszą masę podgrzewać aż do rozpuszczenia się cukru na kąpieli wodnej. Teraz białka z cukrem przelewamy do miksera i ubijamy na sztywną i lśniącą masę. Bezę przekładamy do rękawa cukierniczego. Teraz wyciskamy bezę na tartę. Teraz na kilkanaście minut wkładamy tartę do schłodzenia. Na końcu będę opalała bezę palnikiem. Oto efekt końcowy.